Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek. Jeśli widzimy się po raz pierwszy, oczywiście zachęcam Was do subskrypcji. Ja prowadzę kanał o tematyce beauty, jest to przede wszystkim makijaż, czasami pielęgnacja, a czasami różne zabiegi kosmetyczne, więc jeśli jest to coś, co Was interesuje, to tak jak już wspomniałem przed chwilką, zachęcam Was do subskrypcji. Natomiast dzisiaj, kochani, porozmawiamy sobie o moich ulubieńcach. Postanowiłem nagrać odcinek o ulubieńcach półrocza. Uwielbiam nagrywać te ulubieńce, które są pod koniec każdego roku, bo tam naprawdę zawierają się perełki perełek, najlepsze kosmetyki po prostu z całego roku, te, które uwielbiam i przez długi czas były ze mną i mi się sprawdzały bardzo dobrze. Natomiast do końca roku jeszcze mamy pół roku, a ja bardzo, bardzo lubię nagrywać tego typu filmiki i stwierdziłem, że może ciekawe dla Was będzie to, żebym przygotował odcinek tak na pół roku, dlatego że ja nie robię tego typu odcinków co miesiąc, więc może ten po 6 miesiącach Was zainteresuje. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie kosmetyki najbardziej mi się sprawdzają, przede wszystkim te, które najbardziej mi się sprawdzają na sobie, ale również mam kilka produktów, które uwielbiam mieć w kuferku. Będziemy mieli cienie, będziemy mieli produkty do ust, więc nie tylko i wyłącznie to, co używam na sobie. Tak, więc jeżeli interesuje Was, jakie kosmetyki najbardziej lubiłem przez ostatnie 6 miesięcy i z których korzystam najczęściej, to zachęcam do oglądania dalej. Zaczniemy, kochani, od baz. Jak wiecie, ja baz nie używam i nie uznaję zbytnio, a przynajmniej w tym sensie, że będą one przedłużały nam trwałość makijażu, bo przeważnie do tego się nie sprawdzają, przynajmniej na mojej cerze nigdy tak nie było. Więc bazy mam do innego zadania. Pierwszą bazą, którą bardzo, bardzo lubię i którą używam dość często, jest baza z Eveline Makeup Primer, wygładzająca baza pod makijaż. Ja ją lubię używać wtedy, kiedy nałożę pielęgnację w dość długim czasie przed tym, jak będę nakładać makijaż, w sensie ta odległość czasu między tymi dwoma czynnościami jest dość długa. Nakładam ją po prostu jako dodatkową warstwę nawilżenia, jako dodatkową warstwę, jakby jako kolejny krem do twarzy, który po prostu ułatwi mi aplikację podkładu i będzie ona przyjemniejsza i mniej problemowa. Tani produkt do takiego zadania moim zdaniem jak najbardziej się sprawdza. Baza numer 2 to tak naprawdę rozświetlacz. Ogólnie mam tutaj produkty, które mam co najmniej, chciałem, żeby one były ze mną co najmniej 2 miesiące. To jest najkrótszy chyba termin, więc niestety na przykład moje ulubione pędzelki aktualnie z Hakuro się tutaj nie załapują, pędzelki z Ibry, które też testowałem ostatni miesiąc, tutaj nie załapują i parę innych produktów, które odkryłem dość niedawno, po prostu nie mogę tutaj dać, bo moim zdaniem to by się mijało z celem tworzenia ulubieńców półrocza, więc co najmniej 2 miesiące muszą być i wydaje mi się, że właśnie te produkty z Charlotte jak najbardziej zaliczają się już do tej kategorii, a jeżeli nie, to przepraszam, ale po prostu są warte uwagi. Więc tak jak mówię, to też nie jest jakby stricte baza, jest to płynny rozświetlacz tak naprawdę, który możemy użyć jako baza pod podkład, zmieszać z podkładem albo nałożyć na podkład, ale daje przepiękny i przenaturalny blask na skórze. Nic sztucznego, nic widocznego jako makijaż. Bardzo, bardzo piękny produkt.
Większość ludzi zachwyca się jakby tym kosmetykiem z Charlotte i jest to jeden z top, top, top produktów właśnie z tej marki i absolutnie rozumiem czemu. Idziemy do podkładów. Jeżeli chodzi o podkłady, mój totalny ulubieniec już od roku tak naprawdę, jeżeli nie dłużej, jest to Urban Decay Stay Naked. Używam go non-stop na sobie i na innych. Na wszystkich trwałość jest bardzo, bardzo zadowalająca. Na mnie zwłaszcza kiedy inne podkłady sobie nie dają rady, to ten daje sobie radę zawsze. Cienka warstwa wygląda bardzo naturalnie na skórze, krycie wtedy jest raczej lekkie, ale można je delikatnie zbudować, chociaż do tego wolę używać korektorów. Świetnie się nosi i wygląda świetnie na skórze, bardzo, bardzo gładko, więc jeżeli szukacie dobrego podkładu, który będzie ładnie się nosić, ten jest moim numer 1 od roku. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o podkłady, to jest akurat paletka Make Up Forever. Ona jest troszeczkę już zjechana, aktualnie nowe opakowanie wygląda jej troszeczkę inaczej. Natomiast jest to u mnie w kufrze niezastąpiony produkt. Zawsze, jeżeli trafi mi się ktoś, kto mnie zaskoczy swoim kolorem skóry, wiem, że ta paletka i te podkłady tutaj jak najbardziej dadzą sobie z nim radę i mogę jechać na każde zlecenie i nie martwić się o to, że nie będę miał czym pomalować skóry mojego klienta, klientki. Również nadaje się dobrze pod oczy. To są podkłady w kremie. One są dostępne również w formie sticku i takim w kolorze pojedynczym, natomiast tutaj w paletce mam, o ile się nie mylę, ile 12 odcieni, prawda? I co Wam chciałem jeszcze powiedzieć? Podkład jest raczej z tych kryjących, jeżeli użyjemy go dużo, ale nadal wygląda bardzo zdrowo i naturalnie na cerze. Jest to seria HD, więc jest świetna też do robienia zdjęć i tak też przeważnie jej używam. Jest to moja paletka na sesje zdjęciowe. Korektory. I w korektorach mam sporo ulubieńców, bo pozycji jest chyba 5, o ile się nie mylę. I zaczniemy od najświeższej, straciłem na chwilę głos. Jest to Charlotte Tilbury i jest to technicznie korektor kolorowy. On jest delikatnie brzoskwiniowy. On jest piękny, jeżeli chodzi o neutralizację zasinień pod oczami. Później korektor, który położymy na niego, wygląda prześwietnie. Wyglądają oczy na wypoczęte i praktycznie każde worki wtedy można dokładnie zakryć i będzie to wyglądało bardzo, bardzo, bardzo świeżo i naturalnie nadal, bo jest to jednak produkt, który ma raczej taką cienką konsystencję, nie pozostawia grubej warstwy i również świetnie się nosi pod innymi korektorami, nie sprawia, że one się ważą, więc jeżeli potrzebujecie dodać większej mocy waszym korektorom, to kolorowe korektory bardzo serdecznie Wam polecam, a ta formuła w szczególności mi się sprawdza ostatnio. Jeżeli chodzi o korektory tradycyjne, myślę, że moim numer 1 aktualnym jest korektor z Pat McGrath. Używam go namiętnie na sobie i na klientach. Świetny produkt, bardzo ładne krycie. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak mocne, ale pozostawia na skórze cudowne, bardzo gładkie i zdrowe wykończenie. Nie jest suchy, więc jeden z moich absolutnych ulubieńców, korzystam z niego non-stop.
Tarte Shape Tape sprawdza mi się doskonale jako baza pod cienie i przede wszystkim dlatego go używam, chyba że komuś pasuje na twarzy kolorystycznie, bo mam tylko jeden odcień, wtedy lubię z niego korzystać również jako ze zwykłego korektora. Pięknie kryje, pięknie się nosi, bardzo, bardzo lubię ten produkt. Ogólnie na temat tych korektorów i dwóch pozostałych, o których za chwilkę opowiem, mam oddzielny filmik, więc serdecznie Wam polecam. Tam robiłem przegląd ogromnych korektorów, największych korektorów na świecie, czyli że takich, które mają powyżej 10 ml w opakowaniu. Takie najbardziej lubię i serdecznie Wam polecam ten filmik, bo jest naprawdę moim zdaniem fajny. Kolejny produkt również bardzo lubię, mam o wiele więcej kolorów tego konkretnego produktu, ale złapałem akurat za dwa. Dwa, z których używam najczęściej, jest to 324 i 336, po prostu je ze sobą mieszam i wtedy mam każdy kolor po środku. L'Oreal Infallible More Than Concealer. Bardzo podobny do Tarte, troszeczkę bardziej suchy, ale w niektórych momentach jest bardzo, bardzo przydatny, zwłaszcza do takiego pinpoint concealing, czyli że do korygowania niedoskonałości w bardzo takim skupionym miejscu, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, tylko konkretny punkcik i nic innego. I mój ostatni wśród korektorów to Giorgio Armani Luminous Silk. Tutaj mamy już totalnie inny vibe, dlatego że jest to korektor bardzo lekki, bardzo lekko kryjący, jest praktycznie przezroczysty, ale coś tam jest w stanie zawsze nam zakryć. Natomiast ja go bardzo lubię za jego naturalność i też świetliste wykończenie. Wygląda najbardziej świeżo ze wszystkich tych korektorów, które Wam pokazałem przed chwilką, i jest naprawdę dobry, tylko że jest drogi, więc jeżeli szukacie korektora, który jest delikatny, myślę, że jest też dużo innych opcji w drogerii, ale po prostu naprawdę mi się bardzo fajnie sprawdza, więc mogę go Wam serdecznie polecić, jeżeli szukacie korektora, który ma lekkie krycie. Jeżeli chodzi o pudry, pudry dla mnie no na pierwszym miejscu stoi cały czas Pat McGrath. Jeden to jest puder do twarzy utrwalający, on jest wystarczająco delikatny, żeby używać go również pod oczami, natomiast nie matuje aż tak mocno, żeby powiedzieć, że nadaje się na przykład dla cery tłustej, dlatego że z nim w przeciągu dnia zaczyna mi przebijać sebum mimo wszystko i zaczyna mi się świecić. Natomiast jest to produkt, który przepięknie wygładza skórę, który wygląda na skórze bardzo lekko i naturalnie, ale daje takie wykończenie, którego w innych pudrach nie widziałem. Wiem, że na pewno są kopie tego produktu i na pewno są produkty, które są w stanie zapewnić nam ten sam efekt. Po prostu ja w swojej kolekcji takiego nie posiadam i jestem jego fanem już również od ponad roku. On ma tylko 5 gram, natomiast ja go naprawdę namiętnie używam, a jest jego w środku jeszcze ogromna ilość. I zacząłem się zastanawiać, czy powinniśmy w ogóle zwracać uwagę na gramaturę produktów, dlatego że gramatura nie znaczy wydajność, gramatura nie równa się pojemności, dlatego że, czy tam objętości, dlatego że jeżeli spojrzymy na kilogram piór i kilogram kamieni, będziemy mieli zdecydowanie różne objętości i to również w makijażu będzie się przekładało na inną wydajność zwyczajnie, więc być może tutaj na przykład mamy 5 gram masy, ale produkt jest bardzo lekki i jest go tak naprawdę dużo, a możemy mieć pudru, którego będzie 10 gram, ale będą tam bardziej ciężkie minerały i przez to będzie go zdecydowanie mniej i będzie szybciej schodzić. Jeżeli chodzi o ten produkt, martwiłem się, że będzie schodzić za szybko, jest go bardzo dużo w środku, a tak jak powiedziałem, używam go mega często. I kolejny puder to jest puder pod oczy, on daje przepiękny efekt bluru i wygładzenia, delikatnie bieli, więc na to trzeba zwrócić uwagę, ale są też dostępne opcje kolorystyczne, więc jeżeli wybierzecie sobie opcję medium, to tam jest już kolor, więc to bielenie będzie o wiele mniej zauważalne, natomiast również bardzo, bardzo fajnie mi się sprawdza pod oczami. Natomiast nie jest jakiś bardzo nawilżający ani rozświetlający, jest raczej wygładzający. Bardziej bym tak określił ten produkt. Konturowanie. Mam tutaj dwa produkty. Pierwszym z nich jest Huda Beauty Tantour. Jest to produkt do konturowania kremowego. On ma bardziej neutralny odcień, nawet w kierunku delikatnie ciepłego, natomiast pięknie się blenduje na twarzy, pięknie się rozprowadza, bardzo ładnie wygląda, nadaje się moim zdaniem do konturowania, jak i do opalania twarzy. Natomiast jeżeli chcemy uzyskać bardzo, bardzo naturalny efekt tego wykonturowania, czyli że szukamy bardziej zimnych tonów, to ten produkt bym przeskoczył. Dla wszystkich innych jest to świetna opcja. A jeżeli właśnie szukamy czegoś mega chłodnego, ja kocham, używam namiętnie puder z Kevina Aucoin. Kevina Aucoin, mam nadzieję, że on mi się tutaj nie kruszy, jest bardzo, bardzo delikatny. Wystarczy go dosłownie dotknąć pędzelkiem i już będzie go za dużo na właśnie tym pędzlu. Natomiast jest przepiękny kolor tego produktu, on jest bardzo taki właśnie szary, zimny. Jest to odcień light, więc świetnie się nadaje do jasnych karnacji. Oczywiście mają więcej kolorów. Pięknie się blenduje, ale jest bardzo mocno napigmentowany, więc jednak trzeba się przyłożyć do tego blendowania, bo jeżeli go nie wyblendujemy, to będzie go bardzo mocno widać. Złapałem go w TK Maxie, wtedy jest 50% taniej niż na stronie producenta. Polecam Wam zaglądać do TK Maxów i być może złapać sobie swoją wersję, ale bardzo, bardzo lubię ten produkt do konturowania. Jeżeli szukacie chłodnego, to polecam. Jeżeli chodzi o róże, mam tutaj sporo propozycji. Mój pierwszy róż, który bardzo, bardzo lubię, jest z Avonu. Jest to odcień Desert Rose Powder Blush po prostu. On wygląda w ten sposób, mam go aktualnie na twarzy. Pięknie się blenduje, ma dość mocną pigmentację. Znaczy nie jest ta pigmentacja za mocna, więc nie robię sobie nią zazwyczaj plam, chyba że użyję złego narzędzia do tego. Ale jest to jeden z moich ulubionych róży, bardzo ładnie się nosi, bardzo ładnie wygląda na buzi. A jak wiecie, ja lubię nakładać róż przez środek twarzy. Ten jest raczej matowy, więc do tego nadaje się dla mnie idealnie. Polecam. Nie będzie drogi, bo to jest Avon. I kolejne produkty, które mi się świetnie sprawdzają. Mam nadzieję, że też już mam je 2 miesiące. Jeżeli nie, to przepraszam, ale kupiłem sobie 4 odcienie róży z Wibo. Są to konkretnie numer 3, tu jest 2, tu jest 4, a tu jest 5, czyli że od dwójki do piątki. Oni mają w sumie na razie 6 odcieni.
Te skrajne 1 i 6 mi się po prostu nie podobały. Fajna formuła, są delikatniejsze w swojej pigmentacji, więc dla osób z ciężką ręką myślę, że mogą być lepszą opcją, bo po prostu nie zrobicie sobie nimi plam, ładnie się blendują. Ten tutaj ma delikatny złoty shift, pozostałe są raczej matowe i takie też preferuję. Bardzo też fajna opcja, jeżeli jesteście na budżecie, a potrzebujecie wrzucić sobie coś do kuferka, będzie się fajnie sprawdzać, ale również fajna opcja, żeby po prostu mieć jedną paletkę u siebie w domu i mieć duży wybór róży i nie musieć martwić się tym, żeby dokupywać sobie inne pojedyncze odcienie. Dobre lusterko, można z tym podróżować. Jak najbardziej jestem na tak. A z opcji paletkowych, troszeczkę droższych, cały czas, już chyba mam tą paletkę ponad rok, uwielbiam NARS, jak się ona tutaj nazywa, Exposed Cheek Palette. Róże wyglądają tutaj w ten sposób. Mamy jeden rozświetlacz, tych kolorów możemy używać jako bronzerów, ale raczej są to mimo wszystko róże. Są one, o ile mi się wydaje i dobrze na to patrzę, wypiekane. Bardzo ładnie wyglądają na buzi, naturalnie, lekko, nie mają takiej pudrowego takiego wykończenia, jest to raczej wykończenie skóropodobne, są mega lekkie. Również używam ich od dawna, rozświetlacz też jest bardzo dobrej jakości, ale jeżeli chodzi o rozświetlacze, mam lepsze opcje, więc ta paletka, jeżeli chodzi o róże, jest jedną z moich ulubionych, ale jest to zdecydowanie taka droższa opcja. I mój kultowy produkt, który używam cały czas, można go jeszcze dostać online, wiem, że już go nie ma w sklepach, ale można go dostać online. Jest to szminka The Only One, po prostu Matte, The Only One Matte. Ja tą mam tutaj w odcieniu 810. Ona się wydaje być taka intensywnie czerwona, ale po wyblondowaniu jest bardzo ładna i bardzo naturalnie wygląda na cerze, przez to też, że jest kremowa i jest później pudrowana, nosi się niesamowicie długo, ładnie się blenduje, nie pamiętam, czy to powiedziałem, ale ostatnio wyciągnąłem z mojej szafy, bo również miałem w odcieniu, tą szminkę w odcieniu 200 i zakochałem się również w tym odcieniu, a wrzucam go tutaj na pewno, dlatego że już znam tą formułę, bo tego używam od lat. Więc mimo, że tej używam dość krótko, po prostu mi się podoba ten kolor. Powiem Wam tak, jeżeli znajdziecie kolor, który Wam się podoba z tej formuły, to jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry kremowy róż. Natomiast jest troszeczkę trudniej z dostępnością, ale jeżeli znajdziecie ją w internecie, to przeważnie kosztuje grosze. Rozświetlacze. Myślę, że nikogo nie muszę przedstawiać rozświetlaczowi z Nabli. Jest to rozświetlacz, który dostałem, kiedy miałem mój filmik razem z Kokolitą. Wybrałem go sobie sam, bo byłem go bardzo ciekaw i powiem Wam, że jestem w nim zakochany od tamtego dnia. Używam go codziennie, jest to mój rozświetlacz również, którego używam na innych osobach. Na wszystkich wygląda przepięknie. Jego kolor jest bardzo taki półtransparentny, więc nie zostawia on koloru na skórze, tylko i wyłącznie ładnie odbija światło. Można go nałożyć delikatnie, można go nałożyć bardziej intensywnie. Zawsze wygląda dobrze.
I sprawdza się też u mnie na wielu karnacjach. Jest to produkt wypiekany, a jest on troszeczkę kosztowny, ale ja jestem osobą, która nie zachwyca się normalnie rozświetlaczami, a ten produkt mnie zwalił z nóg wtedy i nadal jest moim ulubionym rozświetlaczem. A moim zdaniem nie miałem chyba lepszego niż ten, więc serdecznie go Wam polecam. Też piszecie do mnie, bo wiele osób przez to, że pokazuję go tak często, zakupiło sobie ten rozświetlacz i słyszę same dobre opinie. Więc i zawsze też proszę Was, że jeżeli go kupicie, dajcie mi znać, czy on się również Wam sprawdza. Więc myślę, że na jego temat to by było na tyle. Natomiast kolejny rozświetlacz, który bardzo lubię, jest z Beauty Blendera i jest to Glass Glow Shine Lighter. Jest to rozświetlacz, który jest raczej produktem edytorialowym, produktem, którego używam na sesjach. Można go używać na co dzień oczywiście, jeżeli lubicie bardzo mokry look na waszej buzi. Natomiast pomimo, że <laughs> inaczej, można go używać na co dzień, jeżeli lubicie bardzo taki mokry look na waszej buzi, również się nosi dobrze. Nie jest on kremowym typem rozświetlacza, który jest bardzo lepki, natomiast nie jest on też najbardziej trwały, bo jeżeli będziecie dotykać buzi, to jednak będzie się ścierać. Ale jest to rozświetlacz, który daje najbardziej mokre, najpiękniejsze takie rozświetlenie, jak po prostu z błyszczyka albo z wazeliny, ale nie jest aż tak rozpuszczający i niszczący dla makijażu pod spodem, więc jeżeli nałożymy go na podkład i nie będziemy tego ruszać, to on nie będzie się po prostu, wiecie, rozpadać na naszej twarzy, rozkawalać i nie będą się działy z nim złe rzeczy. Będzie ten produkt bardzo ładnie siedzieć na makijażu również, więc to jest mój ulubiony produkt do uzyskiwania mokrego rozświetlenia, takiego iście naprawdę mokrego. Dalej brwi i same tanie opcje. Żel do brwi, który zmiótł mnie totalnie z nóg, to jest My Secret Wow Eyebrow. Nie miałem chyba tak mocnego żelu do brwi, który jest typowym żelem do brwi, dlatego że być może widzieliście, albo być może dopiero będziecie widzieć mój filmik o innych produktach, których można używać do brwi, ale nie są teoretycznie do nich przeznaczone. Ale jeżeli chodzi o żel, to jest to naprawdę doskonały żel. Doskonały żel. Wyparł mój ulubiony żel z Benefitu, który jest do niego bardzo podobny, ale ponad chyba 10 razy droższy. Ten kosztuje 15 zł bez promocji, można go złapać taniej. Jest świetny, świetnie trzyma brwi, ładnie na nich wygląda. Szczoteczka nakłada troszeczkę za dużo produktu, ale przy tej cenie jestem w stanie to wybaczyć. I kredki do brwi. Kredki do brwi są z Wibo Feather Brow Creator, używam ich chyba też od roku. Są świetne, dobrze wyglądają na wszystkich, mają tylko dwa kolory, ale są na tyle uniwersalne, że byłem w stanie ich używać i na najciemniejszych kobietach, jak i na najjaśniejszych. Tylko trzeba, wiecie, mieć delikatniejszą technikę wtedy, jeżeli chcemy nałożyć je delikatnie. Świetne, cienkie, precyzyjne, trwałe. Bardzo serdecznie Wam polecam. I też tanie. Mgiełka. Mgiełek też za dużo nie lubię, ale ta konkretna mi się bardzo, bardzo spodobała. Jest to hialuronowa mgiełka z pudrem roślinnym, więc ona pomimo, że na mojej mieszanej cerze odejmuje tę pudrowość, ale przez to, że jest tutaj tak czy siak puder, to nie sprawia, że ta twarz jest lśniąca czy taka za bardzo nawilżona, tylko właśnie wygląda Bardzo, bardzo dobrze. Po prostu mniej pudrowo, ale nadal matowo, czyli że tak jak ja lubię. Natomiast jeżeli szukacie czegoś bardziej nawilżającego, to również mają wersje takie po prostu zwykłe, bez pudru. Myślę, że mogą się też fajnie sprawdzić. Inną dobrą opcją, tylko tutaj już sobie nie przygotowałem w tym miejscu, ale pokażę Wam przebitkę, jest mgiełka z Beauty Blendera. Ona Wam totalnie otłuści nawet twarz, bym powiedział, więc dla suchych cer jak najbardziej, dla cer tłustszych, tak jak moja, ale fajny produkt. Dobra, teraz idziemy do cieni. Nieustannie, jeżeli chodzi o cienie kolorowe, moim zdaniem paletka z Be Perfect jest królem. Nie trafiłem jeszcze na lepsze cienie kolorowe, które by tak ładnie się blendowały, ale dawały też taką intensywność. Mam też tą paletkę w większej wersji, tą Carnival XL, też bardzo lubię, tylko że tą wolę przez jej rozmiar. I tak jest bardzo duża i tak nie lubię jej przeważnie zabierać ze sobą do kufra, ale jest to jedyna, która się do tego kufra faktycznie mieści. Tamta jest zdecydowanie za duża, więc jestem w stanie ją Wam jak najbardziej polecić. A jeżeli chodzi o cienie neutralne, to u mnie króluje KKW. Słuchajcie, ja z KKW mam w sumie 5 paletek, mam dwie matowe, które zawierają same matowe, neutralne cienie. Tutaj mamy same ciepłe brązy, tutaj mamy same chłodne brązy. Natomiast w środku, kochani, może pokażę Wam, która jest pusta. Tutaj są inne cienie aktualnie po prostu, dlatego że wyciągnąłem ze środka cienie gdzie indziej. O, one wyglądają aktualnie w ten sposób, dlatego że moje cienie zaraz pokażę, gdzie się znajdują. Mamy tutaj jeszcze obie paletki w kolaboracji z Mario, czyli że tą pierwszą i tą drugą. I mam paletkę, to się chyba nazywa Fire, czy So Fire, która jest bardzo, bardzo ciepła. Natomiast z racji tego, że chcę je transportować troszeczkę wygodniej, to mam je u siebie w kufrze w takich oto opakowankach na cienie. To są opakowanka z Blended, paletkach magnetycznych. I co Wam chcę powiedzieć na ten temat? Cienie są ok jakości, natomiast najbardziej je lubię po prostu przez to, jak duży wybór kolorów neutralnych po prostu one mi dają, więc jeżeli chodzi o makijaże na klientkach, to więcej niż te dwie paletki przeważnie nie są mi potrzebne. Jakość jest, tak jak powiedziałem, ok, blendują się ładnie, mają dobrą pigmentację, nie są za mocno napigmentowane, więc można nimi pracować powoli i bez przesadyzmu, że tak powiem. Bardzo dobre, natomiast zdecydowanie nie polecam Wam posiadania wszystkich tych paletek, które mam, dlatego że one są bardzo łatwe do zdublowania jedna przez drugą. Jak widzicie, to jest praktycznie ten sam kolor.
bardzo często, więc wystarczy Wam jedna albo dwie. Natomiast tutaj w środku na razie zapasowo, bo muszę sobie domówić nowe opakowanka z Blended, żeby to przełożyć. Mam troszeczkę turbopigmentów i moje dwa ulubione turbopigmenty to diamentowy i złotówka. Wydaje mi się, że tak się nazywają, bo nie mam tutaj już naklejek na nich, ale są to moje dwa ulubione cienie do korzystania na pannach młodych. Wyglądają świetnie, bardzo ładnie rozświetlają powiekę, a te dwa odcienie po prostu są bardzo, bardzo uniwersalne, więc gdybyście chcieli sobie wybrać turbopigmenty, te dwa kolory są moimi ulubieńcami. I produkty do ust. I ja, jeżeli chodzi o usta, najbardziej lubię usta w odcieniu nude, w takim delikatnie brązowym odcieniu, więc wszystkie produkty tutaj będą mniej lub bardziej brązowe, ale bardzo nude. Dwie konturówki i przeważnie nie używam konturówek, dlatego że używam pędzelków do ust, które zapewniają mi na tyle dużą precyzję, że konturówek używać nie muszę, ale kiedy chcę dać delikatnie inny efekt tym ustom, bardzo lubię konturówki z Golden Rose. I mam tutaj dwa odcienie, 209 i 211. Jeden jest bardzo, bardzo chłodny, ciemnobrązowy, drugi jest troszeczkę mniej chłodny, jaśniejszy brąz, ale są to naprawdę bardzo ładne, neutralne konturówki, którymi się nie muszę przejmować, że wpadną mi w różowe tony, których przeważnie nie chcę, przynajmniej jeżeli chodzi o takie makijaże, które ja lubię. I jeżeli chodzi o szminki do właśnie zadania tego brązowo-nudowego, to mam ich tutaj, powiedziałbym, że nawet sporo. Jedną z moich najbardziej ulubionych, a bardzo, bardzo tanich, zaskoczyła mnie ona, kiedy ją kupiłem, jest chyba szminka z Essence, tak mi się wydaje. Tak, jest to Essence? Mam nadzieję, że jest to Essence, nie mam pojęcia. Kolor to 05 Legendary. Jest to właśnie taki brązowy nude, bardzo neutralny. Będę Wam pokazywać oczywiście przebitki w miniaturce, czy znaczy gdzieś tutaj na ekranie. Dalej mam szminkę, która ogólnie formuły są jak najbardziej ok. Są to szminki kremowe, więc wiadomo, że będą się one nosiły jak kremowe szminki. Będą się zjadać, ale jeżeli, co chcę powiedzieć, jeżeli macie ją przy sobie, to możecie po prostu tą szminkę jak najbardziej zwyczajnie poprawić. Dalej co mamy? A i one są też raczej w matowym wykończeniu. Dalej pokażę Wam być może szminkę z Golden Rose. Ona jest w takiej kredce, jest to odcień 25. Jest to kredka raczej taka w odcieniu korektora i delikatnie różowawa, wolałbym, żeby była bardziej neutralna, ale jeszcze mam jedną, która jest też bardzo jasna i też troszeczkę bardziej różowawa, nawet bardziej od tej, ale bardzo ją lubię, jeżeli chcę rozjaśnić komuś na przykład środek ust albo dać naprawdę taki nude efekt na ustach i wtedy do tego dołożyć konturówkę, żeby te usta nie były, wiecie, jak w korektorze. Wygląda to pięknie. Szminka z L'Oreala, Color Rich Matte 634, taka bardzo czekoladowa, bym powiedział. Piękna szminka. Dalej tutaj mam Trzy szminki z Maybelline, też w matowym wykończeniu. To są numery 930, 981 i 986. I tak jak widzicie na przebitkach, jedne są bardziej brązowe, drugie są delikatnie różowe i jaśniejsze, ale tak, są zdecydowanie w odcieniach nude. No i dobra, w tym odcinku to było na tyle. Tego było dość sporo, ale starałem się przebrnąć przez to dość szybko. Niektóre produkty mogliście widzieć w ulubieńcach roku, również produkty z ulubieńców roku zeszłego nadal są aktualne, ale po prostu wyciągnąłem te, które miałem pod ręką, które miałem w kuferku, z których korzystam najczęściej i które bardzo, bardzo polecam. Więc tak, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, serdecznie zachęcam Was do subskrypcji, żebyście nie przegapili odcinków następnych tego typu albo innych moich produkcji po prostu. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiaj i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!